Filip Fran Wiszniewski dla portalu Polish Fighters Info, a dzisiaj moim gościem jest człowiek, którego najlepiej chyba opisuje jego utwór zagrzewający na wejście do walki, wielki wojownik, ogień i stal, a kto i wie, może i nocny kochanek. Jest z nami Kacper Koziorzębski, witam cię serdecznie.
Witam wszystkich serdecznie.
Kacper, na początku cię zapytam, może tak jeszcze na luźno, może już gdzieś ktoś zadał ci te pytania, ale myślę, że warto przybliżyć tę historię. Jaka jest geneza tej twojej ksywy, czyli Wiór?
Wiór? <laughs> Wiór to jest, geneza ksywy jest taka, że nadał mi ją mój obecny trener. Wtedy jeszcze mój przyjaciel z maty, można powiedzieć, Mateusz Dubiłowicz. A geneza jest taka, że ja przychodząc do Rio Grappling, no wyglądałem jak wiór, czyli byłem mały, chudy, słaby, <laughs> zero mięśnia, jeszcze świeżo z koszykówki, bo jeszcze wcześniej grałem w Śląsku w koszykówkę. No i stąd się wzięła ksywa. No, każdy miał jakąś głupią ksywę w Rio. Był UFO, piszczel, jakiś tam kapiszon, no, generalnie no, <laughs> było pełno tego i musiał mi wymyślić moją, przejęło się wiór tak naprawdę od początku, no i teraz z dumą noszę tą ksywę, nie?
A ty widzisz, takie nawiązanie jest do jednego z wersów tej twojej piosenki, klatę swą średnio wyrzeźbiłem.
Tak, tak.
<laughs>
No nie wychodzi mi za bardzo wyrzeźbienie ciała. <laughs> Może dlatego, że za mało tych soczków z gumi jagód piję, ale myślę, że teraz wyjdę i tak w niezłej formie.
Ale wspieramy jak najbardziej właśnie tak jak mówisz sport. Kacper, ja bardzo nie lubię przed walką zadawać tego pytania zawodnikom w stylu jak przygotowania. Oczywiście co macie powiedzieć, że świetnie, że bez żadnych kontuzji, natomiast zapytam może w inny sposób. Na jakim etapie już jesteś, bo rozmawialiśmy ostatnio i chyba mówiłeś, że to są ostatnie sparingi, prawda?
Znaczy, sparingi już generalnie miałem ostatnie 2 tygodnie temu. Ja nie jestem typem zawodnika, który lubi się obijać przed walkami. Na szczęście no, zrobiłem ostatnie te sparingi 2 tygodnie temu, obyło się bez żadnych kontuzji. Wyszedłem z tego cało i zdrowo, więc ten tydzień tak naprawdę były ostatnie szlify tam i akcje pod walkę, ostatnie szlify motoryczne, ostatnie tam męczarnie na wiosłach i tyle. No, na takim jestem etapie, że już od jutra zaczynam to wspaniałe picie wody, więc dzisiaj jeszcze jestem <laughs> idealnym kandydatem do wywiadu, bo jeszcze uśmiech mi nie schodzi z buzi, nie? Jutro już może... Nie no wiesz, no, nigdy nie jest przyjemnie, dużo kilogramów nie ma, ale no tą wodę trzeba paskudną pić.
A dużo ci tych kilogramów na dzień dzisiejszy zostało?
Nie, z Jutro generalnie ciężko mi to powiedzieć, bo jutro mam się zważyć z rana dopiero. Ostatnio jak się ważyłem, to miałem chyba 6 kilo tylko, więc to tak naprawdę luzik.
Mhm. Twoim rywalem jest zawodnik z programu Tylko Jeden, czyli Marcin Krakowiak, który ostatnio wygrał z Łukaszem Stankiem na gali Armia Fight Night. Powiedz na początku, jak ogólnie oceniasz tego rywala, bo ja uważam, że organizacja poniekąd doceniła też ciebie, ponieważ dała ci rywala relatywnie wypromowanego.
No tak, nie no, rywal, jeżeli chodzi o medialność, o styl walki, jak dla mnie super, nie? Czyli nie chodzi tutaj o to, że to będzie łatwa walka, to zdecydowanie w moim odczuciu będzie najcięższa walka, jaką miałem do tej pory, patrząc na stylistykę, bo jest solidny naprawdę w każdej płaszczyźnie, ale no co, nic tylko się cieszyć. Ja wyjdę tam i staram się dać show i zrobię wszystko, żeby no, tą walkę zdominować i wygrać.
Mhm. No ja zauważyłem kilka elementów, które mogą przemawiać też na twoją stronę. Oczywiście trzeba będzie uważać gdzieś na te gilotyny Krakowiaka, natomiast jak ty ogólnie oceniasz go, czy twoim zdaniem jest to taki nowy typ zawodnika, że on potrafi tak naprawdę od stójki przez zapasy po parter, czy jednak dostrzegasz jakąś przewagę płaszczyzn, jeśli chodzi o jego osobę?
Czyli no, kurde, na tym poziomie już nie ma tak, że ktoś ma tylko parter czy zapasy, już też kiedyś o tym wspominałem. Jest naprawdę kompletnym zawodnikiem, w niczym nie jest super wybitny, ale jest naprawdę solidny wszędzie, więc trzeba będzie mieć się na baczności i narzucić swój styl gry, no tutaj nie będziemy ukrywać, nie? Ja wiadomo, jak walczę, w jakim stylu walczę i tutaj się nic nie będzie zmieniać, czy to będzie taki rywal, czy taki. Ja wychodzę i chcę dawać jak najbardziej efektowne i mocne walki, nie?
Mhm. No jeśli chodzi o efektowność, to zauważyłem takie podobieństwo między wami. Ty często stosujesz okrężne kopnięcia i też zauważyłem w walkach Krakusa, że on często starał się kąsać takim prawym okrężnym high kickiem, no i też przede wszystkim na jego groźne kolana trzeba będzie uważać. No i między innymi Łukasz Stanek się ostatnio nadział.
Tak, no to jest parę elementów, na które trzeba uważać na pewno. No nie będę mówił, nad czym się skupiałem oczywiście podczas tych przygotowań, ale no co, no jak wszystko dobrze pójdzie, to będzie naprawdę spektakularna walka.
Mhm. Po walce z Niedźwiedziem poruszyłeś tutaj temat walki z Tomkiem Romanowskim, gdzieś starając się zaanonsować takie potencjalne starcie. Powiedz mi, czy były jakieś takie ewentualne przesłanki, że mogłoby dojść do takiego starcia pomiędzy tobą a Tomim w KSW?
Wiesz co, z tego co słyszałem, to było zainteresowanie, nawet dostałem zaraz świeżo po Adamie propozycję z Tomkiem na tą galę, co walczył z tym Rumunem. Tylko że <laughs> tak, Surdu, dokładnie.
Mhm, Surdu.
Tylko że to było tydzień po tej gali chyba, ja cały poobijany, cały, wiecie, już na roztrenowaniu maksymalnym, już po tym tygodniu wiadomo, jak się człowiek odbije, no to nie było szansy, żebym wziął taką walkę.
Mhm.
Ale no jest to na pewno rywal, którym jestem zainteresowany z racji oczywiście i na medialność, i na styl walki. No nie oszukujmy się, no taka walka to by była perełka, jeżeli chodzi o efektowność walki, a z tego co słyszałem, to ma zaplanowaną walkę w styczniu i to jeżeli się potwierdzi też rywal, to też będzie bardzo fajna walka i jeżeli, oczywiście ja nie lubię wybiegać w przyszłość, skupiam się teraz na Marcinie, jeżeli bym wygrał tą walkę, to bardzo chciałbym zwycięzcę tamtej walki.
Mhm. No oczywiście te kwestie pozostawimy organizacji do zaanonsowania, że tak powiem, nie czujemy się tutaj uprawnieni, żeby wcześniej to robić. Natomiast pamiętam, że ty zabukowałeś sobie wakacje przed walką z Niedźwiedziem i musiałeś je szybko gdzieś tam anulować, stąd to jest zrozumiałe, że ten odpoczynek był jak najbardziej zasłużony.
Tak. No zwłaszcza, że no, tam się dużo nałożyło rzeczy, których no po prostu nie mogłem odpuścić. Wakacje też były jedną z tych rzeczy, bo też już miałem zaplanowane, już po Adamie, już powiedziałem, no teraz to już muszę polecieć. No i no nie było po prostu fizycznie opcji, żeby tą walkę wziąć, nie?
Mhm. Chciałem cię jeszcze zapytać, jak zmieniła się twoja optyka taka na odbiór fanów, bo podejrzewam, że teraz mimo wszystko jesteś lekkim faworytem w starciu z Krakusem, ale pamiętamy na gali Fight Exclusive Night, no tak naprawdę wszyscy typowali wtedy zwycięstwo Szymona Duszy, chociaż muszę tutaj nadmienić, bo widzieliśmy się na tej gali i kiedy redaktor tutaj Adrian Bolechowicz zobaczył ciebie na rozgrzewce na tarczach, podszedł do mnie, kiedy ja siedziałem przy laptopie i mówi do mnie: Koziorzębski to wygra. Ja spojrzałem tak na niego i ja widziałem przekonanie w jego oczach, no i finalnie tak się stało.
Znaczy no tak się stało, bo mówię, nie ma co patrzeć na bukmacherów. Ja nawet jakbym był takim zdecydowanym faworytem, nawet jak wtedy był Dusza ze mną, to ja bym tutaj zupełnie do tego tak nie podchodził, nie? Jest to kolejna ciężka walka do wygrania, a to jakie są kursy na tego czy na tego, no to już mówię, no pokazałem, co znaczą te kursy właśnie na Fenie najbardziej, nie?
Mhm. A jak tutaj jeszcze odniesiesz się do właśnie fanów, jak oni gdzieś tam postrzegają cię? Czy czujesz się chociaż trochę większym takim faworytem w porównaniu do tamtych starć, między innymi z Duszą?
Znaczy, no fajnie jest, jak ludzie zaczynają doceniać, nie? Fajnie jest, jak się widzi, że Koziorzębski to, Koziorzębski tamto. Fajnie, wiesz, no, ale to jest fajne, jak się wygrywa. Więc dopóki wygrywam, to wiesz, to ludzie oczywiście, o, Koziorzębski super, super, super.
Mhm.
No, ale ja twardo stąpam po ziemi, wiem, jaki jest sport, wiem, jak potrafi być przewrotny i mam teraz tą falę zwycięstw. Zrobię wszystko, żeby ją podtrzymać, ale no mówię, no, to jak ludzie oceniają z zewnątrz fani, to mówię, jakiegoś większego wpływu na moje podejście do takich starć nie ma. Ja po prostu wychodzę do każdej walki jak do najważniejszej walki w moim życiu. To jest moim zdaniem najważniejsza walka w moim życiu, bo jest naprawdę mocny rywal, naprawdę no, karta jest taka, że w tym momencie żałuję, że to nie jesteśmy w normalnych czasach w miarę, bo ta gala to zdecydowanie jest rozpiska na Narodowy czy na Gliwice chociaż, nie? Pełna hala, no to by było coś, ale no trzeba walczyć w takich warunkach, jakie są. Mam nadzieję, że w przyszłym roku już poczuję się trochę tych dreszczy emocji, jeżeli związanych z kibicami, nie?
No pewnie, z zestawienia na zestawienie pamiętam gdzieś te emocje coraz bardziej wzrastały. Podoba mi się bardzo, bardzo twoje podejście, mimo jeszcze relatywnie młodego wieku jesteś świadomym zawodnikiem i pamiętam twoją walkę z Ugowskim, kiedy ona jeszcze się odbywała w klatkoringu. Zauważyłem w porównaniu też między innymi z walką z Duszą, że ty cały czas się rozwijasz i często, często gdzieś tam na boki odchodzisz po ciosach i w walce z Duszą robiłeś to jeszcze zdecydowanie spokojniej, niżeli w tamtej walce. No i też przede wszystkim atutem jest to, że ta klatka była troszeczkę większa i ty swoje gdzieś te atuty mogłeś jeszcze bardziej wykorzystać, bo no Szymon Dusza był zdecydowanie większym zawodnikiem i ty gdzieś musiałeś polować, przepraszam, bazować na tej szybkości.
No tak, no tutaj bardzo dużo, jeżeli chodzi o poruszanie, mają wpływy treningi z taekwondo, które tak naprawdę dopiero przed walką z Ugorskim zacząłem uskuteczniać i to się dopiero zaczęło rozwijać. A po tej walce jeszcze mocniej z moim przyjacielem Kacprem Wołejszą, który jest wieloletnim czarnym pasem, tam to taekwondo, to poruszanie doskonalimy. Z Tarielem też 2-3 razy w tygodniu cały czas młócimy na tych tarczach te poruszanie, więc to jest dobra mieszanka moim zdaniem boksu z taekwondo i to poruszanie wygląda naprawdę coraz lepiej i teraz też będę chciał, żeby to poruszanie no, narzucić swoją grę i i tyle, i zniwelować wszystkie jego atuty.
Mhm. Kacper, jak wiesz, jak znasz mnie, oczywiście musimy poruszyć aspekt psychologiczny.
Z przyjemnością.
Wcześniej nie chciałeś mi zdradzić, bo miała to być niespodzianka, chociaż mówiłeś, że mnie się spodoba. Co ty czujesz podczas tego wyjścia do klatki? Czy dla ciebie to jest moment nakręcenia się, czy wręcz przeciwnie, ta piosenka twoja wskazuje na takie wyluzowanie się, odciągnięcie tych takich złych myśli, stresogennych i tak dalej?
Kurczę, i to, i to moim zdaniem, nie? Bo to jednak jest no, nuta motywacyjna, co by nie mówić, nie? No, bojowo zagrzewa to serce do walki, ale no, człowiek, słyszę tą nutę, to już się włączam totalnie, mówię, dobra, pusta głowa, wychodzę na robotę i tyle.
Mhm. Może jeszcze zgłębmy troszeczkę kartę na koniec KSW 57. Czy jest jakaś walka, oprócz oczywiście twojego starcia, na którą ty w szczególności zaciewasz tutaj ręce?
No, oczywiście, że na walkę mojego menadżera Artura Kornika-Sowińskiego, bo to nie dość, że nawet jakbyśmy się nie znali, to zawsze byłem fanem Artura i stylu walki Borysa i to dla mnie to jest po prostu totalny sztos, a dwa, teraz jeszcze już z Arturem jesteśmy trochę bliżej, też się poznaliśmy. No i ja nie wypiję tego bimbru ani piwa do tej walki zdecydowanie. Ja mówię, idealnym scenariuszem jest to, że wygrywam walkę, czekam na walkę Artura i później razem dajemy wywiady, wiesz, <laughs> z tym co trzeba w ręku.
No to jeśli się uda dojechać, no to będę na ciebie czekał przy ściance. Oczywiście życzę powodzenia zarówno tobie, jak i Krakusowi, bo gdzieś tutaj musimy być obiektywni. Natomiast jedno co ważne, to mimo takiego zamiaru zrobienia sobie w klatce krzywdy, życzę tobie i Marcinowi, żebyście jednak wyszli cało i zdrowo z tej klatki.
No też sobie i jemu tego życzę, bo nie ma co sobie robić kuku przed świętami. Mówię. Ja oczywiście zrobię wszystko, żeby wygrać. Miejmy nadzieję, że zrobię to szybko i bezboleśnie. <laughs>
Mhm. Zapytam cię jeszcze na koniec o te trzy walki mistrzowskie. Jakbyś się wytypował, czyli pierwsze starcie Antun Racic, Bruno Santos. Czy ty uważasz, że w końcu znajdzie się zawodnik, który zdetronizuje gdzieś zapasy Chorwata?
Kurczę, nie, ciężko mi tą walkę ocenić, bo zupełnie nieznajoma mi jest postać Santosa. Nie wiem, jak walczy, nie znam jego stylu.
Mhm.
No Racicia znam i mówię, no nie lubię typować walk, których nie znam jednego zawodnika, więc tej walki nie podejmę się.
Tak.
No tam widziałem, że faworytem dużym jest Racic, więc Podejrzewam, że większość osób stawia na Racicia, ale no mówię, zobaczę sobie może nawet zaraz tą walkę jakąś Santosa, no i wtedy stylistycznie bym porównał, nie? Ciężko mi jest ocenić tą walkę.
Wielki rewanż. Marian Ziółkowski kontra Roman Szymański. Pamiętamy pierwsze starcie z FEN-u, dominacja Romka, ale od tego czasu Marian poczynił ogromny progres. Jak ty się zapatrujesz?
Też bardzo ciężka do wytypowania, ale chyba pójdę w stronę Mariana. Tak 60-40 w stronę Mariana.
No i starcie, które miało bodajże odbyć się chyba 6 lat temu na gali Promac, czyli Filip de Vries i Michał Kita. Czy ty uważasz, że Michał jest w stanie tutaj ustrzelić, czy jednak mocne zapasy Filipa zdecydują o wygranej tej walce Brytyjczyka?
Kurczę, no całym serduchem za Michałem. Michał jak wino, 40 lat, tak, na karku i teraz robi furorę. Całym sercem za Michałem tutaj ciężka bardzo walka, ciężka przeprawa. Im dłużej trwała będzie walka, tym oczywiście bardziej na De Vriesa, ale wierzę, że w ciągu pierwszych dwóch rund Michał zrobi porządek i pas będzie w Polsce.
No tu jest gdzieś taka analogia, bo walczyliście z Michałem na tej samej gali, na FEN 28 i był transfer do KSW i później KSW 54, więc po raz kolejny.
Tak. Tak, mamy trzecią galę, tak, mamy trzecią galę z rzędu, więc Michał jest moim szczęśliwym talizmanem. Ja w sumie jego też, więc miejmy nadzieję, że to się podtrzyma.
To Kacper, na koniec wiadomo, trzeba tutaj podziękować za przygotowania odpowiednim osobom, a więc proszę bardzo.
O kurde, dobra. Oczywiście Fizjo Akademia, Łukasz Ulma, której też jestem dumnie częścią, głównych sponsorów Turbo Jolita, Pizza Marco, oczywiście Fizjo Akademia. Dziękuję też wszystkim mniejszym firmom, które mnie wspierają na co dzień, wszystkim moim przyjaciołom, wszystkim moim trenerom. Nie będę tutaj wszystkich wymieniał po kolei, bo naprawdę jest to tyle osób, że no, byśmy kolejne 10-15 minut poświęcali na wywiad tylko na wymienianie nazwisk, tak? Więc dziękuję z całego serducha wszystkim osobom i dobrym ludziom, którzy mi pomagają na co dzień i postaram się zrobić wam prezent na gwiazdkę i zdecydowanie szybko, bez kontuzji wrócić do domu i pojeść serniczek od babuni. <laughs>
<laughs> Pewnie, jeśli kibicujecie takim zawodnikom jak Kacper, zapraszam do subskrybowania naszego kanału, bo jestem pewny, że to nie jest ostatni wywiad z Kacprem na naszym kanale. No i co? Zapraszamy do wykupywania subskrypcji. Kacper, masz może jakiegoś reflinka tutaj?
Linka tak, będę wrzucał teraz w ciągu tego tygodniu, tego Fight Weeku, myślę, że z 2 razy wrzucę. I tak wszyscy kupują godzinę przed, więc to najważniejsze, żeby wrzucić w dniu walki. Nie? <laughs>
<laughs> Pewnie, że tak. No to co? Dziękuję jeszcze raz za wywiad. Trzymajcie się i czekamy na te wióry.
Tak jest, wióry będą lecieć. Dzięki jeszcze raz i pozdrawiam wszystkich słuchaczy i czytelników Polish Fighters.
Pewnie.